Witam. Na czym stoimy? Lampa jest rozebrana, instalacja, która była tak troszeczkę przegrzana, potopiona, te wszystkie kostki zostały poczyszczone. Nawet tam w głębi też się udało to uratować. Ten moduł, właśnie w tą kostkę tutaj od dołu wpinany jest ten moduł. W tym przypadku on steruje właśnie ringami i daje zasilanie. Tutaj było zwarcie, to było wszystko połączone, no ale przez to zwarcie mamy potopione styki w kilku miejscach. Ten element jest uszkodzony, spalony na płytce. No i ścieżki są popalone. I tak naprawdę zamówiłem nowy taki element. Nowy zamiennik za 208 zł, także wydaje mi się, że nie opłaca się tego tutaj ratować, naprawiać, tym bardziej, że nie wiemy, czy zakodowane informacje tu w komputerze, czy to będzie sprawne, czy po prostu zwarcie spowodowało całkowicie uszkodzenie. Na tą chwilę to, co zrobiłem, to tak i tak nie działa. Także ten moduł jest zamówiony nowy i dzięki temu po złożeniu lampy ringi powinny działać. Druga sprawa, jak już mam lampę rozebraną, to ta soczewka tutaj w głębi, ona już jest taka matowa, wypalona. Pod wpływem temperatury żarówki ta warstwa aluminium, te lustro, które powinno odbijać światło, robi się matowe, w niektórych miejscach czarne. Powinno wyglądać tak, gdzie jest wyraźna powłoka lustrzana, gdzie możemy zobaczyć swoje odbicie. Ta lampa z tą soczewką, no, świeci powiedzmy na 50% mocy na maksa. Może świecić dużo lepiej, jeżeli wymienimy ten element. No ale w tym przypadku znowu trzeba by było w dwóch lampach to wymieniać, no bo znacznie te lampy by się różniły mocą świecenia jedna od drugiej. W tym przypadku wymiana tego elementu to jest jedynie 150 zł, bo tak i tak już mam lampę rozebraną. Także kwestia tylko nowego lustra. Uważam, że warto by to było zrobić.